Zapomnij o kwestiach technicznych. Na chwilę i odpowiedz mi na pytanie. Co jest dla Ciebie najważniejsze na drodze do kariery inżyniera danych? Albo w zmianie pracy na lepszą? Sądzę, że się zgodzimy, że absolutnie, absolutnie kluczową rzeczą jest wszystko, co jest związane z widocznością na rynku, rekrutacją, kompetencjami miękkimi. I chociaż my, inżynierowie danych, ludzie techniczni, zwykle myślimy o tym, jak poznać nową technologię, jak dopracować warsztat programistyczny i tak dalej, to czujemy, że zadbanie o te bardziej miękkie kwestie to nie jest wcale taka prosta sprawa. I to jest fakt. To nie jest proste. Nie jest, bo trzeba pomyśleć o wielu obszarach. LinkedIn, C V, komunikacja, rekrutacja, w ogóle cały proces rekrutacyjny. Tych elementów jest sporo i wcale nie zawsze są one takie bardzo oczywiste. Dlatego aż rozsadza mnie z ekscytacji, żeby to powiedzieć. Akademia Big Data będzie od tej pory dawała systematyczne wsparcie w zakresie widoczności na rynku i w zak- w zakresie procesów rekrutacyjnych. Będziemy się uczyli, jak dać się zobaczyć przyszłym pracodawcom i jak przygotować się do procesu rekrutacyjnego tak, żeby wybić się z tłumu. I co ważne, to nie będę ja. Ja nie będę uczył, na szczęście. Naszą przewodniczką po trudnym świecie mm, rekrutacji i widoczności na rynku będzie Ania Smyk-Gałkowska, profesjonalna rekruterka, która od tego tygodnia poprowadzi na Akademii Big Data grupę pod tytułem Daj się zobaczyć na rynku. Na Akademii będzie co tydzień odsłaniać przed nami konkret dotyczący tego, jak wejść na nowy poziom w tych właśnie kompetencjach. A już w najbliższy czwartek Ania poprowadzi live cztery kroki do pracy inżyniera danych. Daj się zobaczyć na rynku. To będzie ważne spotkanie, bo nada pewne ramy naszej pracy na cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Poprosiłem Anię, żeby krótko scharakteryzowała dla nas rynek I T, w tym Big Data, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I cóż mogę powiedzieć, nie ma co koloryzować, nie jest ciekawie.
Stan branży I T no, przeżył dosyć duży kryzys. Jak myśmy się spotkali w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to wtedy zauważyłam, że właśnie otwiera się mocno rynek freelance i, i ten rynek, że tak powiem, w tym sensie otwiera, że chętniej pracodawcy zatrudniają kogoś na umowę, takie zlecenia freelancerskie, niż umowę o pracę i w tym, w tym obszarze. I to się bardzo mocno otworzyło. No i zmniejszyła się ilość zdecydowanie ofert, a jeżeli te oferty, to też trochę i widełki poszły w dół, za mniejsze pieniądze duże firmy chciały zatrudniać kandydatów. No i już się pogorszyła sytuacja dla wchodzących w branżę I T. To nie był dobry moment, dwa tysiące trzeci i dwa tysiące czwarty, żeby tak mocno wchodzić w branżę I T. Zdecydowanie mniej takich ofert dla juniorów spotykałam niż dla seniorów czy, czy osób bardziej do-, doświadczonych.
Ale nie ma się co zniechęcać. Najważniejsze jest to, żeby podejść do sprawy poważnie. I jak się okazuje, coraz istotniejsze mogą być kompetencje miękkie.
Wiesz co, powiem Ci na przykładzie też właśnie nawiązując do sztucznej inteligencji, że sztuczna inteligencja trochę nas zmusza do tego, żeby udowodnić, że jesteśmy bardziej ludzcy niż, niż do tej pory. W tym sensie, że bardziej właśnie stawiamy w rekrutacjach na emocje, na to, jak się zachowujemy, jacy jesteśmy właśnie w zespole, jak się komunikujemy. A też właśnie mówiąc o boomie freelancerów i, i mniejszych firm, to też kwestia, że często deweloper musi bezpośrednio kontaktować się z klientem, więc też te umiejętności miękkie, do tego chciałam nawiązać. Umiejętności miękkie mają kluczowe tutaj znaczenie. E, jeszcze pracując na etacie rekrutowałam i zrekrutowałam no, idealnego kandydata technicznie. Mój klient był zachwycony, zadowolony, ale przestał się wdzwaniać na kole, przestał odpisywać na maile. I wiesz, to pokazuje, że też trzeba patrzeć na sferę właśnie osobowościową kandydata i tego, jak będzie się odnajdywał w zespole. Nie każdy sobie poradzi w korporacji, nie każdy sobie poradzi w małej firmie, bo na przykład będzie mikromanagement albo, e, duża odpowiedzialność na głowie pracownika i wiele tasków właśnie, nie tylko związanych z jego stricte korową umiejętnością, więc warto, e, szukając nowej pracy, stawiać na umiejętności, e, miękkie i, i to jest też, e, kluczowe.
Podczas naszej rozmowy Ania powiedziała mi, że szukanie pracy powinno być aktywne, nie może się ograniczać tylko do wysyłki C V. Spytałem, czy opowie nam o tym podczas naszego spotkania live w Akademii Big Data.
Właśnie tak, właśnie zamierzam też, e, uświadomić, że dzisiaj sama wiedza, e, stricte techniczna to jest, e, część tylko składowa, e, tego, żeby znaleźć idealną pracę, że też czasem warto jest patrzeć, e, szerzej na ścieżkę poszukiwania pracy, że być może wchodząc do, e, świata I T albo do tej gałęzi I T warto pomyśleć, że może niekoniecznie do dużej firmy startować, albo właśnie do dużej przez staż najpierw przejść, który jest często płatny i potem można zdobyć fajną, fajną ofertę, a nie zakotwiczać się, że ja od razu muszę wskoczyć na juniora, gdzie wtedy ten skok jest wyższy, zamiast zrobić dwa małe po drodze i, i też fajnie. No więc myślenie takie nieszablonowe też warto tutaj włączyć i też zmienić techniki poszukiwania pracy. To też, e, dzisiaj to nie jest tylko i wyłącznie wysyłanie C V albo danie notki na LinkedInie.
że się szuka, szuka pracy, także to też jest dodatkowy etat, szczerze powiedziawszy.
A czym Ania będzie się zajmować w Akademii Big Data?
No już przyszedł pierwszy pomysł nawet od samych członków Akademii. Bardzo on mi się spodobał, ponieważ mam już prototyp tego. Z tego względu, że w jednej z moich poprzednich prac zawodowo właśnie wpadłam na taki pomysł, żeby odsłaniać elementy C V, jak powinny wyglądać. Tylko tutaj byśmy zrobili to na podstawie konkretnego ogłoszenia wybranego dla branży Big Data i byśmy zrobili na przykład, może to być dla juniora, jeśli byśmy znaleźli, i dla właśnie takiego mida seniora stanowisko. I na tej podstawie stworzylibyśmy takie elementy C V i wrzucali cotygodniowo, a później na koniec cały taki przykładowy szablon C V. Oczywiście też myślałam, żeby od, odesłać osoby do tego ogłoszenia, ponieważ to ma kluczowe znaczenie. Tutaj chodzi, żeby to C V było dopasowane pod konkretne ogłoszenie, więc wtedy będzie to spójne. Sobie zobaczą, jak wygląda szablon pod konkretne ogłoszenie. Będą wtedy też użytkownicy Akademii rozumieli, że to niestety jest tak, że za każdym razem trzeba dopasowywać, dopasowywać do ogłoszenia, natomiast nie oznacza to tworzenia od nowa całego C V, to uspokajam. Ale wyjaśnię właśnie na, w tych postach.
Jeśli myślisz na serio o tym, żeby wejść do branży danych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, Akademia Big Data to jest Twoje absolutnie konieczne miejsce. Jak widzisz, dostajesz tu kompleksowe wsparcie. To już nie tylko codzienna wiedza w formie postów. To nie tylko kursy, gdzie autora masz na wyciągnięcie ręki. To nie tylko społeczność czy baza wiedzy, to także systematyczna nauka tego, jak wyróżnić się na rynku i podbić serca rekruterów. Dołącz już teraz do Akademii Big Data. Zamiast błądzić przez wiele miesięcy, rozwijaj się w przyjaznej atmosferze z jakościowymi materiałami i kompleksową wiedzą. Do zobaczenia na platformie. Hej!